Rozdział 16. Jadę do Baranowicz przez Lidę. Gdy pociąg wyruszył z Wilna, poczułem, że ciężar spadł mi z serca. Zniknięcie Sobady, którego nie mogłem znaleźć nawet przez jego brata, bardzo mnie niepokoiło. Poza tym mieszkanie Jakuba było zamknięte. Nie zdarzało się to poprzednio. Miałem więc złe przeczucia. Nagła choroba Kolki też wywarła na mnie przykre wrażenie. Kolega był poprzednio pełen werwy, dowcipów, pomysłów. Nagle zobaczyłem go bardzo zmienionego, z piętnem śmierci na twarzy. Trudno było uwierzyć, że ta zmiana zaszła w ciągu kilku dni. Przypuszczałem jednak, że pieniądze, które dałem, pomogą Kolce wrócić do zdrowia. Jedyną rzeczą promienną, którą chowałem w sercu jak słodką tajemnicę, był pocałunek Heleny. Uważałem to za uśmiech szczęścia i prezent od dziewczyny, która opanowała moje uczucia. Nadal myślę o niej. Nie jako o postaci realnej, lecz jako o istocie wyśnionej czy wymarzonej. Poprzednio nie wiedziałem, dokąd jechać z Wilna, lecz gdy otrzymałem od Kolki adres Pawła w Baranowiczach, postanowiłem, że go odwiedzę. Znaliśmy się w dzieciństwie, byliśmy przyjaciółmi. Chodziliśmy razem do szkoły i dzieliliśmy się wszystkim. Wrażeniami, myślami, słodyczami. Przyjaźń ta zostawiła dobre wspomnienia i zdawało mi się, że trwa nadal, mimo długiej rozłąki. Paweł też wstąpił do wojska na ochotnika i służył w jednym plutonie z Kolką. Po wojnie nie wrócił do rodziny w Mińsku. Udało mu się znaleźć pracę w warsztatach kolejowych w Baranowiczach. Miał wykształcenie techniczne i był dobrym kreślarzem, lecz pracował obecnie jako monter. Dobre kwalifikacje zawodowe ułatwiły mu znalezienie pracy. Takie informacje miałem od Kolki. Pociąg zatrzymał się w Lidzie, w połowie drogi do Baranowicz. Była to stacja węzłowa i pociąg stał tu dłużej. Poszedłem do bufetu i napiłem się herbaty. Ciekawie oglądałem dworzec, na którym niedawno byłem razem z Sobadą. Nie obawiałem się, że ktoś mnie pozna, bo któż mógł rozpoznać w skromnie i dobrze ubranym młodym mężczyźnie tamtego chłopa, rozczochranego, nieogolonego, niezdarnie poruszającego się z workiem pod pachą i batem w ręku. Tamta sytuacja i wszystko, co później nastąpiło, nawet mnie samemu wydawało się dziwne i prawie nierealne. Nie mogłem zrozumieć, jak potrafiłem przez wiele godzin grać rolę głupiego chłopa i wprowadzić w błąd wielu sprytnych ludzi. A przecież w normalnym życiu nie umiałem kłamać i nie przychodziła mi do głowy myśl oszukania kogoś. Wstydziłem się nawet upominać natarczywie o to, co mi się należało. A tamte kradzieże?
Drobne, ale kradzieże. Ale czy żyłem wówczas normalnie? Czy nie byłem w sytuacji wiernego psa, którego gospodarz nagle przestał żywić? A te pieniądze? Nie miały dla mnie wartości, nie cieszyły. Były nie tylko cudze, lecz marne, nawet wstrętne. Kiedy miałem pieniądze własne, dobrze zarobione, ceniłem je. Szanowałem każdą rzecz, które za nie nabyłem. Zastanawiałem się nad wydatkami, a teraz nie zmartwiłbym się, gdyby zginęły. Do Baranowicz przyjechałem wieczorem. Wziąłem dorożkę i kazałem jechać do hotelu. Do jakiego? Spytał dorożkarz. Do dobrego. Może do noworosyjskiego. Dobrze. Ten dobry hotel był bardzo marny. Zresztą w Baranowiczach lepszych nie było. Spytałem właścicielkę hotelu, Żydówkę, czy może kogoś posłać, by odniósł list. Powiedziała, że pośle chłopca. Napisałem do Pawła, że przyjechałem do Baranowicz na kilka dni i chcę go zobaczyć. Prosiłem, by odwiedził mnie jutro o 2:00 po południu i zjadł ze mną obiad. Paweł mieszkał przy ulicy Szerokiej, niedaleko hotelu. Miałem nawet ochotę pójść do niego, ale obawiałem się, że sprawię kłopot przyjacielowi. Wolałem go uprzedzić. Dałem chłopakowi list i 200 marek za fatygę. Prosiłem, żeby zaraz to załatwił i jeśli zastanie adresata w domu, zaczekał na odpowiedź. Za pół godziny chłopiec wrócił i wręczył mi złożoną kilkakrotnie kartkę. Paweł pisał. Kochany Michasiu, cieszę się bardzo, że cię zobaczę. Zwolnię się jutro wcześniej z pracy i dokładnie o 2:00 przyjdę do ciebie. Pozdrawiam serdecznie, Paweł. Nazajutrz obudziłem się wcześnie. Poszedłem zwiedzać miasto, które wywarło na mnie smutne wrażenie. Przypuszczałem, że zobaczę w nim coś ciekawego, lecz zawiodłem się. Nie dostrzegłem ani jednego ładnego budynku. Małe, parterowe domki, przeważnie drewniane, stały szare, ponure wzdłuż tonących w błocie ulic, z których tylko dwie były wybrukowane. Chodniki były z desek i gdzieniegdzie z cegieł. Wszędzie było błoto, a w nim brodziły kozy, bardzo zadowolone z takiego stanu rzeczy. Centrum miasta, duży plac rynkowy, był olbrzymią kałużą, w której odbijały się jak w lustrze otaczające rynek domy. Wróciłem do hotelu wcześniej niż zamierzałem i czekałem na Pawła. Przyszedł punktualnie o 2:00. Gdy zobaczył mnie, rozłożył szeroko ręce i zawołał. Jesteś wspaniale ubrany. Tobie się chyba świetnie powodzi. Różnie bywa. Teraz nieco lepiej, ale i biedy zaznałem dość.
Przywitaliśmy się serdecznie. Nie znałem miasta, poprosiłem więc Pawła, żeby zaprowadził mnie do jakiejś dobrej restauracji. Poszliśmy do Bagateli. Lokal był mały i lichy, lecz okazało się, że jest uznany tu za najlepszy. Zaczęliśmy obiad od zimnych przekąsek i wódki. Paweł opowiadał mi o swej sytuacji materialnej. Narzekał na trudną pracę, marne zarobki, na życie w takiej dziurze, gdzie nie ma żadnych rozrywek. Ile zarabiasz? Spytałem go. 25 000 miesięcznie. Nie starczy ani na jedzenie, ani na ubranie, ani na mieszkanie. A żyć trzeba. Wyjąłem z kieszeni portfel, grubo wypchany pieniędzmi. Odliczyłem 25 000 marek i powiedziałem do przyjaciela. Pamiętasz, jak dzieliliśmy się kanapkami i jabłkami? Podzielę się z tobą i teraz. Weź te pieniądze. Może ci coś ułatwią. Będziesz miał 13. pensję. Nie wypada mi. Bierz, bierz. Na razie mam pieniędzy dość. Przyjaciel dziękował mi serdecznie. Ale dziwna rzecz. Jak czas zmienia ludzi. Dostrzegłem w dawnym, miłym i dobrym chłopcu wiele nowych, nieprzyjemnych cech. Przede wszystkim raziło mnie nieustanne jęczenie, stękanie i narzekanie na okrutną biedę. A przecież był dobrze ubrany. I pensja jego nie była zbyt mała. Znałem wielu ludzi mających mniejsze uposażenie, lecz żyjących znośnie. Poza tym jego oczy, latające, macające, świdrujące. Paweł bardzo się zmienił. A może był taki sam jak dawniej, lecz ja tego nie dostrzegłem? Przyjaciel odprowadził mnie do hotelu. Rozstaliśmy się do wieczoru. Położyłem się spać, bo nie miałem co robić. Paweł obudził mnie, gdy było już ciemno. Pójdziemy się zabawić? Zaproponowałem. Nie ma gdzie, chyba do kina. A gdzie zjemy kolację? Tam jest i restauracja. Doskonale, to chodźmy. Skierowaliśmy się do restauracji, która również nazywała się kino. Zjedliśmy kolację i wypiliśmy dużo wódki. Ja dużo piłem, bo było mi smutno. Paweł zaś opuszczał kolejki. Powiedział, że po wódce jest chory. Później poszliśmy do kina. Przeszło godzinę patrzyłem na jakąś tragedię miłosną. Film był marny i nudny. Taśma często się rwała, co publiczność witała tupaniem i głośnymi uwagami pod adresem operatora. Było gorąco i duszno.
Chodźmy stąd, zaproponowałem. Nie mogę patrzeć na taką bzdurę. Wróciliśmy do restauracji na kawę, lecz ja poprawiłem sobie humor wiśniakiem. Gdy potem wyszliśmy na podwórze, byłem prawie pijany. Noc okrywała miasto czarnym kloszem. Niebo, ziemia, przestrzeń. Wszystko było czarne. I tylko gdzieniegdzie majaczyły promienie latarń. Powietrze było parne. Chodźmy do kobiet, zaproponowałem Pawłowi. Tu nie ma ładnych kobiet. Jest kilka, ale pośredniego gatunku. Nie ma? Za dobre pieniądze będą. Do hotelu mi sprowadzą. Dam 10 czy 15 tysięcy i będzie dziewka. Przekonasz się. Paweł przez jakiś czas namyślał się, a potem powiedział. Znam jedno miejsce. Pyszne babsko, szwaczka. Nóżkami dorabia na kapelusiki. Możemy tam pójść. No to jazda. Zatrzymaliśmy się w ciemnym zaułku. Paweł otworzył furtkę i weszliśmy na dziedziniec. Nie mogłem nic dostrzec dookoła. Przyjaciel kazał mi zaczekać obok drzwi do sieni, a sam poszedł do środka, żeby dowiedzieć się, jak tam jest. Dłuższy czas czekałem na podwórzu, potem otworzyłem drzwi do sieni. Powoli posuwałem się naprzód, wyciągając przed siebie ramiona. Dotknąłem dłońmi jakichś drzwi. Wydawało mi się, że słyszę w głębi mieszkania rozmowy i zły głos mężczyzny podobny do głosu Pawła. W pewnej chwili oparłem się dłonią o ścianę i pośpiesznie ją cofnąłem. Zadrapałem skórę o coś ostrego. Ostrożnie macając ścianę, znalazłem wiszącą na niej piłę stolarską. Wróciłem na podwórze i przymknąłem drzwi. Po dłuższym czasie Paweł wyszedł z mieszkania. Ledwie mogłem dostrzec w ciemności jego twarz. Zaczął mówić cicho. Pytałem, ile chce za kurs. Mówiła, że jak dobrze zapłacisz, to się zgodzi, a warta grzechu. Co mam jej powiedzieć? Gdybym był trzeźwiejszy, może zdziwiłoby mnie takie natarczywe pośrednictwo. Ale wówczas nie zwróciłem na to uwagi. Rzekłem. Dam 10 tysięcy, bo ty tak ją zachwalasz. Dobrze, dawaj forsę, ona bierze z góry, nie wierzy mężczyznom. Wyjąłem z portfela 2 banknoty po 5000 i dałem je Pawłowi. On znów poszedł do mieszkania. Szybko wrócił i zaczął szeptać do mnie. Wprowadzę cię, pójdziesz z drzwi na wprost, 6 kroków do łóżka. Ona czeka. Nie mów nic i nie zapalaj światła, bo za ścianą mieszkają sąsiedzi. Ona boi się, żeby jej nie obmawiano. Ja zaczekam tu. Nie siedź tam zbyt długo.
Zaprowadził mnie do kuchni. Wyczułem to po zapachu. A stamtąd otworzył drzwi. Popchnął mnie w głąb pokoju. Zrobiłem powoli kilka kroków naprzód i dotknąłem kolanem brzegu łóżka. Pochyliłem się, macając rękami. Dotknąłem dłonią ciepłego, gładkiego ramienia. Kobieta była rzeczywiście dobrze zbudowana. Miała jędrne, giętkie ciało, ale zachowywała się biernie, jak lalka. Ciemność i tajemniczość sytuacji zwiększały jej urok. Po pewnym czasie poczułem, że jeśli zostanę tu dłużej, zacznę wymiotować. W pokoju było bardzo duszno. Chciałem wyjść na świeże powietrze. Z trudnością ubrałem się i powiedziałem do kobiety, której nie znałem nawet z wyglądu. Dobranoc pani. Chciałem pożegnać ją uściskiem dłoni, ale nie mówiąc ani słowa. Odepchnęła moją dłoń, jakby zachęcając do prędkiego opuszczenia mieszkania. Na dziedzińcu zbliżył się do mnie Paweł. Już? Tak, ale omal nie zwymiotowałem. Tam tak gorąco i duszno. Gdy później żegnaliśmy się u wejścia do hotelu, Paweł spytał mnie. A jak baba? Spodobała ci się? Kobieta jak kobieta, z nogami, rękami i wszystkimi dodatkami. Nazajutrz Paweł przyszedł wcześniej do hotelu. Długo rozmawialiśmy, a potem wybraliśmy się na spacer. W pewnej chwili kolega powiedział. Mam zmartwienie. Chciałem nawet poradzić się ciebie, jak postąpić. Jakie zmartwienie? Chciałem się ożenić. Jest tu jedna dziewczyna, zupełnie biedna sierota. Pokochaliśmy się. Może we dwójkę byłoby nam łatwiej żyć. Zawsze żona doglądałaby i mnie, i mieszkania. Więc cóż, bierz z nią ślub i już. Ha, łatwo to powiedzieć, ale trudno zrobić. Dlaczego? Trzeba mieć odpowiednie ubranie, przygotować mieszkanie, no i ślub kosztuje. Przez pewien czas namyślałem się. Potem powiedziałem. Mógłbym ci pomóc, ale obawiam się, czy później, jeśli nie będziesz z nią szczęśliwy, nie będziesz mi miał tego za złe. Przyjaciel uniósł ręce. Ależ to jedyny mój ratunek, bo tak żyć, jak żyję, sensu nie ma. I żebyś ty ją znał, jaka pracowita, gospodarna. Wiesz co? Może ty też przyjdziesz do nas dzisiaj na obiad. Zobaczysz ją i wówczas mi powiesz, co myślisz o sprawie.
Wkrótce pożegnaliśmy się. Kola poszedł do narzeczonej, by przygotować lepszy obiad. Wrócił do mnie przed drugą. Udaliśmy się do miasta. Chciałem kupić do obiadu wódki i przekąsek. Po drodze kolega powiedział. Chciałem nawet zamieszkać u niej. Byłoby to dużo taniej niż wynajmować pokój u obcych ludzi. A pokój mam taki, że nikogo zaprosić nie mogę. Ale wiesz, ze względu na jej opinię nie można. Poznałem narzeczoną Pawła. Była to bardzo miła mieszczanka, blondynka, o buzi lalki z dołkami w policzkach. Wciąż była zażenowana i nie umiała wziąć udziału w rozmowie, ale robiła sympatyczne wrażenie. Obiad był bardzo dobry i obfity. Dziwiłem się nawet, że narzeczona Pawła umiała tak smacznie wszystko przyrządzić i ładnie podać. Gdy podpiłem i trochę rozczuliłem się wspomnieniami kolegi o naszym dzieciństwie, powiedziałem do niego. Pamiętasz naszą rozmowę o twoim zamierzonym małżeństwie? Tak. Ile ci trzeba pieniędzy? Na wszystko? Tak, tylko skromnie. Narzeczona Pawła, którą on nazywał Stefka, wyszła do kuchni. Paweł, ściągnąwszy brwi, obliczając coś w myśli, wreszcie powiedział. Gdybym miał 100 000 marek, to wystarczyłoby. Ale co tu mówić, to dla mnie kapitał. Dam ci te pieniądze, rzekłem. Ale z jakiej racji? Żeby ci pomóc. Widzę, że masz narzeczoną rzeczywiście bardzo miłą. Warto, żeby się poślubił. A pieniądze potraktujemy jako pożyczkę. Jeśli kiedyś wzbogacisz się, oddasz mi. Jeśli tak, wezmę chętnie. Dziękuję ci serdecznie. Zaczął ściskać mi dłoń. Do pokoju weszła Stefa. Paweł zwrócił się do niej. Podziękuj, kochanie, panu Michałowi. Wybawił nas z kłopotu. Ona zarumieniła się i powiedziała. Bardzo dziękuję. Dałem koledze pieniądze. Obiad przeciągnął się do późna. Paweł pił mało. Jego narzeczona nie piła wcale. Ja natomiast wypróżniałem kieliszki dość często. Zalewałem alkoholem gorycz, której dużo miałem w duszy. Ale w pewnej chwili stała się rzecz, która mnie po prostu przeraziła. Ledwie mogłem opanować wzburzenie. Dostrzegłem na szyi narzeczonej Pawła wypukłą bliznę, która szła na ukos. Przypomniałem sobie wczoraj, gdy w ciemności pieściłem kobietę, do której zaprowadził mnie Paweł, namacałem palcami na jej szyi bliznę. Nie wiem, dlaczego mnie to zainteresowało. Miałem ochotę zapytać, skąd ma tę bliznę, ale pamiętałem, że nie wolno mówić.
Obecne spostrzeżenie przypomniało mi wczorajszą noc. To ona. I łóżko w głębi pokoju. Ten sam pokój. Nie miałem już wątpliwości, że wczoraj wieczorem byłem tutaj. Ale jak Paweł mógł coś podobnego zrobić? To potworne. Namówił prostytutkę lub dziewczynę lekkich obyczajów, by udawała jego narzeczoną i w ten sposób wyłudził ode mnie pieniądze na ślub. Nie chodziło mi o pieniądze, których miałem jeszcze dużo i które sam chętnie dawałem, gdy sądziłem, że mogę komuś dobremu ułatwić życie. Ale zabolała mnie podłość dawnego przyjaciela. Zacząłem uważnie obserwować kobietę. Ona dostrzegła to i zarumieniła się. Kiedy później wychodziłem z mieszkania, zobaczyłem w sieni wiszącą na ścianie piłkę stolarską, o którą wczoraj zadrapałem sobie dłoń. Żegnając kobietę, powiedziałem ze szczególnym zaakcentowaniem wyrazów. Dziękuję pani bardzo za czas przyjemnie tu spędzony. Prawie z przerażeniem spojrzała mi w oczy. Może wyczuła, że coś podejrzewam, lecz Paweł tego nie dostrzegł. Zapadł wieczór. Szedłem z Pawłem ulicami tak samo ciemnymi jak wczoraj. Nie miałem ochoty do rozmowy. Nie zaproponowałem mu, by wstąpił do mnie. Nie powiedziałeś mi, jak długo tu będziesz, rzekł Paweł przed odejściem. Bo sam nie wiem. O, szczęśliwy człowiek! Możesz rozporządzać swym czasem. Ja jestem przywiązany do pracy, jak koń do kieratu. Odparłem mu. Znam wielu ludzi w Wilnie, zarejestrowanych w biurze pośrednictwa pracy, którzy błagają, żeby przywiązano ich do jakiegokolwiek kieratu. Ale nie dla wszystkich jest miejsce. Pożegnaliśmy się do jutra. Paweł powiedział, że przyjdzie do mnie dopiero po pracy. Poszedłem do hotelu i długo siedziałem w ciemności. Nie chciało mi się zapalać światła, a miasto zbrzydło mi jeszcze bardziej. Padł na nie cień złego i brudnego postępku dawnego przyjaciela. Zapłaciłem za pobyt w hotelu i pieszo udałem się na dworzec. Brnąłem po błocie ulicami, potem ścieżką obok szosy. Trudno było wyrzucić z myśli Pawła i jego narzeczoną. Na dworcu, czasowo urządzonym w drewnianych barakach, dowiedziałem się, że pociąg do Brześcia odchodzi dopiero o 1:00 w nocy. Musiałem czekać kilka godzin. Poszedłem do bufetu i wziąłem duży kufel piwa. Potem usiadłem przy stoliku i sennie obserwowałem ludzi znajdujących się na sali. Obok mego stolika siedział kolejarz, który pił herbatę i jadł kanapki przyniesione w papierze. Później zaczął przeglądać jakieś blankiety. W pewnej chwili skręcił papierosa i chciał zapalić, ale nie miał ognia. Podszedł do mnie i poprosił o zapałki.
Zapomniałem z domu. Chciałem kupić w bufecie, ale nie mają. Dałem mu ognia, podziękował i spytał, czy może przysiąść się do mego stolika. Nie miałem nic przeciwko temu. Wkrótce zaczęliśmy rozmawiać. Okazało się, że kolejarz pojedzie tym samym pociągiem, na który ja czekam. W trakcie rozmowy spytałem go. Może zna pan Montera? Wymieniłem nazwisko Pawła. A jakże, znam tu wszystkich. U niego nawet kilka razy byłem. Nie wie pan, ile on płaci komornego? Nic nie płaci. Mieszka we własnym domu. Nawet sam odnajmuje 2 mieszkania i kilka pokoi. Bierze dobre pieniądze. Bo u nas, wie pan, mieszkań brak. Miasto rośnie, ludności przybywa, a buduje się mało. Dom ma w posagu. Tak? Właśnie to był posag panny Stefanii. Ona jest córką kolejarza. Ładna kobieta, a i on niczego sobie. Dawno się pobrali? Przed 2 laty. Zna ich pan? Nie, słyszałem od kolegi, który razem z nim służył w wojsku. Ach tak, porządni ludzie, i on, i ona, bardzo porządni. Jak im ojciec panny Stefanii ślub wyprawił, to ze 100 gości było. No a teraz dorabiają się, ogród mają duży, też posag, bo ona jedynaczka. Niedługo przed odejściem pociągu kupiłem bilet pierwszej klasy do Brześcia. Zawsze jeździłem trzecią, a teraz pierwszą. Po co mam sobie żałować? Rozrzucam pieniądze, mogę więc zapłacić za wygodę dla siebie. Koniec rozdziału.